Bardzo miło mi powitać burmistrza naszego miasta, pana Zdzisława Czuchę. Witam serdecznie pana Kazimierza Stoltmana, zastępcę burmistrza miasta Kościerzyna.
Po raz kolejny spotykamy się na tej uroczystości tu na sali Szopińskiego. Mamy okazję za każdym razem oglądać występy naszych mieszkańców, naszych uczniów. W tym roku będzie tak samo. Tym razem będziemy gościć na scenie wyjątkowego człowieka. Wielokrotnego stypendystę burmistrza miasta Kościerzyny, wielokrotnego laureata nagród Rady Miasta, Rady Powiatu. Chłopak, który mimo bardzo młodego wieku, bo ma dopiero dwadzieścia lat, osiągnął bardzo wiele. Jest ponoć jedynym w Polsce potrójnym laureatem Festiwalu Piosenki Studenckiej w Krakowie. W tym roku osiągnął ogromny sukces, bo zajął pierwsze miejsce w konkursie piosenki imienia Agnieszki Osieckiej w Warszawie. Chciałam serdecznie zaprosić pana Pawła Ruszkowskiego.
Słowa napisała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku na specjalne, na specjalną prośbę Kościerzaków Agnieszka Osiecka. Czerwiec czeremchą się upija, tulipan tuli się do brata. Noc jak pieszczota prędko mija, serce zaczyna znów kołatać. Drogą siwą, wodą siną, jeszcze chmury wolno płyną. Złotym kłosem i wikliną kłaniam ci się, Kościerzyno. Dzień dobry, lesie, dzień dobry, Mario, dzień dobry, moja kaszubska Szwajcario. Za pogodą, za dziewczyną płynę znowu wodą siną, złotym kłosem i wikliną kłaniam ci się, Kościerzyno.
To dzisiaj Kościerzyna kłania się tym najlepszym z najlepszych, bo ta piękna piosenka, którą zagrał Paweł Ruszkowski na, na wstępie, jak ona pokazuje taką ciągłość pokoleń. Podpytywałem panią przewodniczącą Rady Miasta, jak na imię miała mama pani y, przewodniczącej Barbary Wysieckiej, Bronisława Niedzielska.
Większość starszych osób na tej sali pewnie pamięta tytuł przejmującej książki, którą napisała pani profesor Bronisława Niedzielska, Kłaniam ci się, Kościerzyno. Być stypendystą to brzmi dumnie. Bycie stypendysta to jest samo w sobie pewna wartość. Nie każdy może być stypendystą. Bo trzeba spełnić jakieś kryteria, trzeba zdecydować się poddać swoje, swoją pracę, swoje wyniki pod osąd innych, a to nie jest łatwe. Niech będzie mi wolno do Państwa jako rodziców w szczególności skierować słowa uznania, ale ta inwestycja to jest też inwestycja w pomyślność nas jako mieszkańców miasta, ale to jest inwestycja też w pomyślność Rzeczypospolitej. Ja mówię to, to z pełnym przekonaniem i powtarzam to y, tak często, jak, jak jest to możliwe. Dziękuję rodzicom, pedagogom, dziękuję Wam, drodzy studenci, droga młodzieży, za ten ogromny wysiłek.
Sportowcy co miesiąc przez dziesięć miesięcy będą otrzymywali po sto dwadzieścia złotych, także artyści. To jest dla nich. Uczniowie klas, ci najmłodsi z klas cztery sześć szkół podstawowych po sto złotych miesięcznie. Uczniowie gimnazjów otrzymują po sto czterdzieści złotych miesięcznie. Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych sto osiemdziesiąt złotych, natomiast studenci dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie przez dziesięć miesięcy, czyli cały rok akademicki. Mamy nadzieję, że te pieniądze pozwolą Wam sprawić sobie przyjemności. To mają być Wasze pieniądze wydane na rzeczy, które są dla Was najważniejsze. Każdy ma na pewno inne priorytety. Dla jednego będzie to dobra książka, dla innego może będzie to cząsteczka, y, funduszy, które zbieracie na jakiś większy cel. Mamy nadzieję, że dzięki tym pieniążkom ta motywacja Wasza do pracy będzie jeszcze większa. I przechodzimy teraz do tej najważniejszej części. Zapraszam panów burmistrzów, pana burmistrza Zdzisława Czuchę i pana zastępcę burmistrza Kazimierza Stoltmana na scenę. Naszą stypendystką jest Julia Brzozowska, absolwentka Zespołu Szkół Publicznych numer jeden, a obecnie uczennica Zespołu Szkół
Wykwitały jabłońci i kresie, płynęły nie bankar na kłemłyt, wechyda na drzezieście Martusia, na nywesi ząkłewiska myl. Wechyda na drzezieście Martusia, na nywesi ząkłewiska myl. Oszczędzajcie Państwo siły, bo ona jest długa. Wechydała, piesnie tej spiewała, o tym, co swój drandzi sanżer pcheł, o tym, co go tak barole dała, o tym, co swe książcikarą wiózł, o tym, co go tak barole dała, o tym, co swe książcikarą wiózł.
Òj, të piesnio, piesniczkò të wczãcô, të le biéj bez szlachë widnëch słuńc i w biôtce ò kaszëbsczé granice òd Martusi pòzdrówczi mù nies. I w biôtce ò kaszëbsczé granice òd Martusi pòzdrówczi mù nies. Niech le wdarzi sã dzewùszka miłô i ùczëje, jak òna spiéwô, czej òn starża zemi swòji trzimô i do Martë wzdichô całi czas. Czej òn starża zemi swòji trzimô i do Martë wzdichô całi czas. Teraz będzie ostatnia zwrotka. Wëchôdałë jabłunczi i krësze, wòna ò nie bankarna kòmùt. Wëchôda na drëżëszcze Martusia, na nôwëższi zómkòwiska mùr. Wëchôda na drëżëszcze Martusia, na nôwëższi zómkòwiska mùr. Melodia nowa, której nie słychać, która dojrzewa, tak się zapadam, jak w śniegu puchy w jesienne liście. I tylko duchem słucham i badam, badam i słucham. Czy noc nadchodzi, czy świt się rodzi, czy rzeczywiście? I tylko przez sen wyciągam ręce, to mnie nie budzi, nie chcę nic więcej, bo wiem, że jestem w nieskończoności, w morzu miłości do ludzi.
I tylko przez sen wyciągam ręce, to mnie nie budzi, nie chcę nic więcej, bo wiem, że jestem w nieskończoności, w morzu miłości do ludzi. Bardzo dziękuję Państwu.
To, co Państwo widzicie, to też jest praca naszych młodych ludzi, doceniona w ramach realizacji tego projektu. Te zdjęcia pokazywane są i u nas, i w szkołach, ale będą także pokazywane w Niemczech. To jest kolejny nasz sukces i bardzo się cieszymy, że coraz więcej działań naszych uczniów możemy podziwiać nie tylko u nas, ale także i poza Kościerzyną. I mam nadzieję, że te wszystkie stypendia, to wszystko, co dzieje się tutaj, przełoży się na wasze sukcesy, czego wam bardzo, bardzo gratuluję. Wasz sukces jest sukcesem waszym, waszych najbliższych, ale także i waszych pedagogów i musimy o tym pamiętać.
Regulamin nagród burmistrza jest tak sformułowany, że wszyscy uczniowie, którzy mają osiągnięcia artystyczne, czy sportowe, czy naukowe, zostali objęci tym, tymi stypendiami i w gronie tych wszystkich nagrodzonych są też nasi uczniowie, którzy mają bardzo wysokie wyniki w nauce, udzielają się społecznie, pracują w wolontariatach, są przedstawicielami Młodzieżowej Rady Miasta i, no i wszędzie można ich zauważyć i te osiągnięcia ich też. To jest dla nas ogromna radość. Mamy w tym roku dwunastu uczniów naszego gimnazjum i szkoły podstawowej, ale widziałam też i było mi miło pogratulować naszym absolwentom, którzy już teraz są studentami. I miło mi było spotkać mojego wychowanka Pawła Kowalkę, który jest na piątym roku medycyny. Miałam przyjemność być wychowawcą tego ucznia i dlatego cieszymy się ogromnie z tych sukcesów naszych uczniów i serdecznie gratulujemy nauczycielom, którzy Rozwijali te talenty już od, od zerówki przez szkołę podstawową, gimnazjum, a potem była kontynuacja właśnie w szkołach średnich, tutaj kościerskich i dlatego też możemy się pochwalić takim sukcesem i tą kontynuacją, dlatego że wczoraj były nagrody prezesa stypendia Rady Ministra, Rady Ministrów i nasza uczennica Agnieszka Wajer już drugi raz z rzędu otrzymała takie stypendium i jest też uczennicą, która w tymże liceum osiągnęła najwyższy wynik średni w historii tej szkoły.